Cześć, tu Jarek z Szalonych Walizek. Dziś dzień dobry mówimy Wam z pętli żuławskiej, którą dopłyniemy do Zalewu Wiślanego, a konkretnie do jego warmińsko-mazurskiej części. Często patrzymy na zalew tylko jako na mierzeje, kąty rybackie, krynice, ale na stałym lądzie jest kilka równie rewelacyjnych miejscówek, które od dawna nas ciekawiły. Dziś wypływamy z Osłonki na Szkarpawie, skąd czarterujemy naszego houseboata trasą przez Elbląg, Tolkmicko, po drodze zaczepimy Kadyny, aż do miasta Kopernika, czyli do Fromborka. Lecimy! To była bardzo dobra decyzja, by wypłynąć właśnie z Osłonki. Początkowy odcinek tej trasy jest szczególnie imponujący. Zero ludzi, a dzięki temu mnóstwo dzikich ptaków, wokół wciąż słychać ich śpiew, czasem klangor żurawi, które na nasz widok podrywają się do lotu. Tak jest jeszcze na Szkarpawie i początkowym odcinku Nogatu. Im dalej, tym więcej wędkarzy i mniej ptaków. Jesteśmy tu pierwszy raz. Wszystko jest dla nas nowe i nawet burzowy wał chmur wydaje się piękny w połączeniu z wiosną na polach. Widzicie, co tutaj się dzieje? Na wodzie wszystko jest możliwe, aż się boję, bo my dokładnie płyniemy tam, gdzie ta wielka chmura, taki wał burzowy nadchodzi. Idziemy na spotkanie. Trzymajcie kciuki. Na kanale Jagiellońskim między Nogatem a Elblągiem zdajemy sobie sprawę z tego, że po drodze nikogo nie było i wciąż nie ma. Ale warto dodać, że do Elbląga dopłyniemy również drogą wodną z Mazur, ruszając na przykład kanałem elbląskim z Ostródy, przez jedyny na świecie zespół działających pochylni, z których najbardziej znana znajduje się w Buczyńcu. Statki są tu przenoszone po trawie, od jednej do drugiej części kanału.
Podobno po burzy zawsze wychodzi słońce. Dopłynęliśmy do Elbląga szczęśliwie. Cali i zdrowi pokonaliśmy pierwszy odcinek ze Szkarpawy z Osłonki do Elbląga i lecimy zwiedzać miasto. Elbląg niestety nie miał szczęścia w ostatnim wieku. Potwornie zrujnowany w ostatniej fazie drugiej wojny w trakcie bombardowań, które zniszczyły miasto w osiemdziesięciu procentach. To, co widzimy, to przykład jednej z najbardziej udanych rewitalizacji starych miast, jakie możemy podziwiać w Polsce. Odbudowa tej części Elbląga rozpoczęła się w latach osiemdziesiątych poprzedniego wieku, a upiększanie tego terenu trwa do dziś. Przez lata był również jednym z największych obszarów prac wykopaliskowych w Europie. Elbląg jest miastem bardzo starym, ponad sto lat starszym niż stolica województwa, w którym się znajduje, czyli Olsztyn. Ale za pramatkę Elbląga uważa się osadę Truso, gdzie ludzie w miejscu obecnego miasta żyli już w piątym wieku naszej ery. Podobnie jak w sąsiednim Gdańsku i innych miastach nadbałtyckich, ulice biegły prostopadle do rzeki. Z dziejów Elbląga warto zwrócić uwagę na historię Piekarczyka, którego pomnik możemy zobaczyć w centrum miasta obok jedynej zachowanej bramy targowej. Podczas wojny polsko-krzyżackiej i najazdu rycerzy zakonnych ósmego marca tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku dzielny czeladnik piekarski przeciął drewnianą łopatą do chleba liny służące do opuszczania kraty przy bramie targowej i ochronił miasto przed klęską. Od tamtej pory w Elblągu ósmego marca to nie tylko Dzień Kobiet, ale i święto miasta. A co do pań, opowiem wam ciekawą legendę. Gdy rycerze z Elbląga ruszyli wojować z Prusami, gród postanowił zaatakować pomorski książę Świętopełek, któremu doniesiono, że miasto zostało bez obrony. Jakie było jego zdziwienie, gdy nadciągnął pod mury Elbląga i zobaczył na nich mieszczan uzbrojonych we włócznie i halabardy. Oczywiście odstąpił od oblężenia. Radości i śmiechu było co niemiara, a cieszyły się panie, które wystraszyły pomorską armię. Historia pokazuje, że z elbląskimi kobietami nie należy zadzierać. Tak było i tak jest podobno do dzisiaj. Sztuka współczesna w gotyckich wnętrzach w Elblągu to możliwe, a konkretnie w elbląskiej Galerii L, w której właśnie jesteśmy.
Galeria L powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Prezentuje sztukę współczesną, ale jest jednocześnie miejscem spotkań i działań eksperymentalnych. Przez dziesięciolecia prowadziła i prowadzi również działalność edukacyjną. Nacieszmy przez chwilę oczy jej imponującymi wnętrzami. Jednym z najstarszych zabytków Elbląga jest katedra pod wezwaniem świętego Mikołaja. Powstała w trzynastym wieku. To także jeden z najwyższych zabytków sakralnych w Polsce. Wieża została zniszczona w wyniku uderzenia pioruna w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku i odbudowana na początku dwudziestego wieku. Później cały kościół został znów wypalony w czasie drugiej wojny. Warto wejść na dziewięćdziesięciosiedmiometrową wieżę katedralną i podziwiać z niej panoramę Elbląga, szczególnie o takiej porze, czyli przy zachodzie słońca, bo widok z niej jest absolutnie oszałamiający. Kochani, słowo się rzekło. Idziemy na górę naprawdę wysokiej wieży katedralnej w Elblągu i zaraz wam pokażemy, co i jak widać. O, ale tutaj wieje. A gdy już zejdziemy z wieży, polecamy wybrać się ścieżką kościelną, która biegnie tuż obok katedry. To wąskie przejście przez Stare Miasto pomiędzy jego kamienicami, które łączy trzy kościoły. To także unikat w skali kraju. Po wojnie zachował się jedynie odcinek pomiędzy ulicami Świętego Ducha i Mostową. Przyznaję, nie jesteśmy wielkimi fanami muzeów, a to może dlatego, że rzadko trafiamy na muzea, które potrafią nas zaskoczyć, prezentując w nowoczesny i ciekawy sposób swoje zbiory. Ale to, co zastaliśmy i zobaczyliśmy w Muzeum Archeologiczno-Historycznym w Elblągu, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania.
Wycieczka starodawnym automobilem w wirtualnej rzeczywistości po zrekonstruowanym Elblągu końca lat trzydziestych ubiegłego wieku chwyta za serce. A równie duże wrażenie robi możliwość zobaczenia prawdziwej ekspozycji dawnego Elbląga. To tylko dowód, że zwyczajne wydawałoby się tematy można pokazać w niebanalny sposób. Po takich emocjach najlepszym sposobem na odreagowanie mógłby być tylko prawdziwy spacer uliczkami miasta. Dodajmy przed wyruszeniem dalej, że Elbląg jest także nieźle przygotowany do turystyki wodnej. Kilka marin z możliwością bezpiecznego cumowania, sanitariaty, prąd i woda na kei zachęcają, by się tutaj zatrzymać. Dlatego nawet przed sezonem panuje tu ruch. Żegnamy się z Elblągiem i płyniemy do kolejnej nadzalewowej miejscowości, jaką jest Tolkmicko. Lądem z Elbląga do Tolkmicka jest dwadzieścia pięć kilometrów. Droga wodna houseboatem zajęła nam trzy godziny. Najważniejsze, by o odpowiedniej godzinie pojawić się przed mostem pontonowym w Nowakowie, bo ten otwiera się tylko o określonych godzinach po wcześniejszym kontakcie z obsługą mostu, a później już tylko prosta jak strzelił trasa na zalew.
Jak idzie?
Dobrze, trochę e, faluje,
No ale to zalew.
ale już mi błędnik szaleje, żeby nie było.
No ale idzie ci bardzo dobrze.
Staram się.
Gdy będziecie płynęli torem wodnym z Elbląga do Tolkmicka, to warto uważnie rozglądać się po drodze na znaki o niebezpieczeństwach, ponieważ przy torze podejściowym do Tolkmicka po prawej stronie znajduje się znak kardynalny północny, który ostrzega nas, żeby po prostu nie wpływać, bo tutaj pod wodą są niebezpieczeństwa. A później, jak już go miniecie, to spokojnie możecie dopłynąć do tego portu, do którego właśnie zmierzamy. Dopływamy do miasta tak starego jak sąsiedni Elbląg, które dziś pełni funkcję portu morskiego. I chociaż poza sezonem jest uśpione, to właśnie w sezonie jest jednym z ulubionych miejsc na trasie turystyki nadzalewowej. Dodajmy, że Tolkmicko leży na terenie dawnych Prus Górnych i plemienia Pogezanów. Port jest całkiem spory, odnowiony dzięki dotacjom unijnym. Po ocenie wszystkich śmiało możemy powiedzieć, że to najlepsza marina na naszej trasie.
Po wyjściu z portu droga do miasta wiedzie na wprost. Jednym z najpiękniejszych zabytków Tolkmicka jest na pewno gotycki kościół z drugiej połowy czternastego wieku. Warto zapuścić się w boczne uliczki, by zobaczyć ciekawą zabudowę typową dla tej części regionu. Klimat portowego miasteczka to coś, co kupujemy od razu. Tolkmicko to znakomite miejsce do uprawiania sportów wodnych, ale też bardzo dobry punkt do tego, by wsiąść na rower i ruszyć trasą Green Velo, która biegnie od Elbląga przez Tolkmicko do Fromborka i jeszcze dalej wzdłuż całego Zalewu Wiślanego, a my z Tolkmicka wybieramy się do pobliskich Kadyn, nazywanych wsią cesarską. Po prostu, ale okolica. Piękny teren. Jak widać, nadzalewowy odcinek Green Velo jest niezwykle malowniczy. Dlatego ruch na tej trasie bywa naprawdę spory. My tuż za Tolkmickiem trafiliśmy na niezwykle uroczą plażę, która powstała całkiem niedawno i na razie jest wykorzystywana głównie przez wędkarzy. A sam szlak biegnie na tyle blisko wody, że co jakiś czas można rzucić okiem na zalew. Dodajmy, że Green Velo na Warmii i Mazurach ma około czterysta kilometrów długości i biegnie wzdłuż północnej granicy województwa oraz oczywiście przez nadzalewowe miejscowości. Kadyny to wieś położona w pobliżu dawnego staropruskiego grodu Pogezanów w odległości około dwudziestu trzech kilometrów od Elbląga. Równie stara jak Tolkmicko, swoje najświetniejsze czasy miała, gdy stała się własnością cesarza Wilhelma drugiego. Ten nakazał pod koniec dziewiętnastego wieku zbudować tu swoją letnią rezydencję, co spowodowało całkowitą metamorfozę wsi. Dlatego do dziś nazywana jest cesarską wioską. Powstała tu wówczas manufaktura cenionej w kraju i za granicą ceramiki. Do dziś zachowały się przepiękne budynki folwarku i domy dla pracowników, zachwycające swoim pięknem połączeniem czerwieni cegieł z zielenią stolarki i zdobień. Jeszcze całkiem niedawno Kadyny były znane ze swojej pięknej stadniny koni, która niestety została zlikwidowana. Dziś to naprawdę urocza miejscowość turystyczna położona nad Zalewem Wiślanym i posiadająca mały port morski, do którego można również wpłynąć łodzią. Polecamy odwiedzić ten siedmiusetletni dąb, który nosi imię dawnego właściciela wsi, Jana Barzyńskiego. Jest najgrubszy w Polsce. W obwodzie, w pierśnicy, ma aż dziesięć metrów grubości i rośnie w towarzystwie innych starych i dorodnych dębów.
Wracamy rowerami do Tolkmicka i wygodnie lokujemy się na naszym statku, gdzie należy nam się solidny odpoczynek i zebranie myśli, bo czeka już na nas Gród Kopernika. Kawka jakby coś. Kawa poranku. City Tour po Fromborku. Czas zacząć. Słuchajcie, musimy powiedzieć, idziemy z panem Tadeuszem Kochańskim, przewodnikiem z Fromborka, którego tu wszyscy po prostu znają. I tu wszyscy mają taki bardzo miły zwyczaj i sobie mówią dzień dobry. A we Fromborku cały czas pod górę?
Nie, tylko jednak z wiatrem i z górki.
Mikołaj Kopernik to jedna z najbardziej fascynujących i najwszechstronniejsza postać epoki renesansu, a Warmia ma to szczęście, że większość życia spędził właśnie tutaj i tutaj tworzył swoje największe dzieło poświęcone teorii heliocentrycznej. Frombork, w którym zamieszkał Kopernik po opuszczeniu Lidzbarka Warmińskiego, przez wieki uważany był nieprzypadkowo zresztą za stolicę Warmii. Miasto wyróżnia się ufortyfikowanym wzgórzem katedralnym, które przypomina zamek, lecz zamkiem nie jest. W obrębie tych murów znajduje się katedra, dawny pałac biskupi i dwie wieże. Mieliśmy okazję zobaczyć od środka całkiem niedawno odrestaurowany nowy pałac biskupi, którego wnętrza robią imponujące wrażenie, a już szczególnie duża dbałość o odtworzenie detali zdobień i piękne piece kaflowe. Znajdująca się tuż obok bazylika we Fromborku jest największym kościołem na Warmii. Spoczywa w niej dwudziestu pięciu biskupów, a najsłynniejszym jest właśnie Mikołaj Kopernik, którego szczątki odnaleziono w dwa tysiące piątym roku i ponownie pochowano, choć do dziś ich autentyczność bywa kwestionowana. Stuprocentowe potwierdzenie może skrywać wciąż poszukiwana krypta biskupów, w której spoczywają szczątki krewnego Kopernika, biskupa Watzenrode. Miejscem obowiązkowym do odwiedzenia we Fromborku jest ta wieża dzwonnicza Radziejowskiego, dlatego że z niej można zrobić większość panoram miasta, ale także w wieży znajduje się wahadło Foucaulta, które w piękny sposób uczy nas, czym jest ruch obrotowy Ziemi.
Na pewno ciekawym i wyjątkowym miejscem Fromborka jest najstarsza w Polsce wieża wodna, której budowę przypisuje się Kopernikowi, choć to nieprawda. Ale prawdą jest, że w kawiarni u jej podnóża serwują najlepszą kawę w okolicy. A ze szczytu wieży rozpościera się przepiękna panorama na wzgórze katedralne i zalew. A najbardziej naszym zdaniem zaskakującym miejscem jest położony w pewnym oddaleniu od wzgórza niepozorny budynek, który przypomina kościółek, lecz nim nie jest. Od piętnastego wieku pełnił on funkcję szpitala. W szpitalu Świętego Ducha, bo tak się nazywał, znajduje się dziś dział historii medycyny Muzeum Mikołaja Kopernika. A w nim naprawdę niezwykłe ekspozycje czasowe związane z medycyną i tematyką przemijania oraz ekspozycje stałe poświęcone historii medycyny. Równie ciekawy jest znajdujący się obok klasyczny dla średniowiecznych szpitali ogrodozielnik, skąd czerpano medykamenty do leczenia chorych. Emocje do dziś rozpala poszukiwanie pawimentum Kopernika, miejsca, gdzie słynny astronom prowadził swoje obserwacje. A obecne obserwatorium, a właściwie dział Muzeum Kopernika, prezentujący zabytkowe i wyjątkowe teleskopy, znajduje się na Górze Żurawiej położonej dwa kilometry od miasta. Po wszystkim dobrze przysiąść obok dawnego kina Fregata, bo tu znajduje się podobna do olsztyńskiej ławeczka Kopernika i na wszystkich spogląda równie udany pomnik słynnego astronoma. Rozejrzyjcie się uważnie wokół, bo w chodniku znajdziecie herby i nazwy miast, w których żył i tworzył Mikołaj Kopernik. Na koniec wracamy do fromborskiego portu, bo przecież to miasto nad morzem, do którego spokojnie można dotrzeć, tak jak my, również od strony wody. Niestety brak tu udogodnień podobnych do innych, nowocześniejszych marin. Ale miejmy nadzieję, że trwająca we Fromborku dyskusja na ten temat zmieni i ten port w prawdziwą perłę Zalewu Wiślanego. Frombork to nasz ostatni przystanek na trasie zalewowej na Warmii i Mazurach, skąd wracamy do miejsca startu, czyli portu Osłonka na Szkarpawie.
Kochani, chciałem wam powiedzieć na koniec, że mamy ze sobą naprawdę niezwykłą trasę, niezwykłą wyprawę po warmińsko-mazurskiej części Zalewu Wiślanego. Może macie do, tej, do niej jakieś pytania, chętnie na nie odpowiemy. Jeżeli podobał wam się ten vlog, zostawcie łapkę w górę. Zapraszamy na Zalew Wiślany i do oglądania naszych kolejnych filmów.